Cześć! Dziś wraz z Włodzimierzem Lubańskim, którego odwiedziłem w Belgii, opowiemy Wam historię jego debiutu w polskiej reprezentacji. Lata 60. były złotym okresem dla polskiego szkolenia. To w tamtym czasie udało nam się wykreować wiele gwiazd. Dowodził temu chociażby fakt, że na Mistrzostwach Europy Juniorów w roku 1961 doszliśmy aż do finału, w którym to przegraliśmy z reprezentacją Portugalii. Stąd też całe pokolenie biało-czerwonych talentów nazywano później Portugalczykami. Kolejnym argumentem potwierdzającym nasze doskonałe szkolenie była postać Włodzimierza Lubańskiego. Zawodnik, który kochał piłkę od kołyski. Jako dziecko pragnął jak najszybciej zapisać się do któregoś z klubów. Był jednak na to jeszcze za młody. By móc wcześniej rozpocząć treningi, sfałszował jednak datę na legitymacji szkolnej, dodając sobie jeden rok. Na tej podstawie mógł już oficjalnie zostać młodzikiem. Z tego względu Lubański od samego początku musiał rywalizować z zawodnikami od siebie starszymi. To doświadczenie bardzo mu się przydało kilka lat później. Będąc 16-letnim młodzieńcem, który dopiero rozwijał swój talent w drużynie Górnika Zabrze, otrzymał powołanie do reprezentacji Polski od duetu trenerskiego Motoczyński-Foryś.
No było zaskoczenie na pewno, bo to jako młody chłopak, mając 16 lat, po paru miesiącach gry w Górniku Zabrze, prawda, dostałem powołanie do reprezentacji kraju. No, nie spodziewałem się tego, byłem absolutnie zaskoczony, ale bardzo mądrze, spokojnie poinformowano mnie o tym, że zostałem zaproszony na zgrupowanie kadry przed meczem z Norwegią w Szczecinie i mam być niejako zawodnikiem, który ma się zapoznać z atmosferą przy reprezentacji Polski. Potem po kilku dniach pobytu na zgrupowaniu okazało się, że byłem gotowy do tego, żeby zagrać pierwszy mecz reprezentacji kraju i tutaj Tadeusz Foryś, który był trenerem, umożliwił mi to. No, byłem bardzo szczęśliwy.
Początkowo nikt nie wierzył w to, że tak młody zawodnik otrzyma szansę gry w meczu z Norwegią. Ten jednak wykazał się taką dojrzałością, umiejętnościami oraz pewnością siebie podczas zgrupowania, że zdecydowano o tym, że Lubański wyjdzie na to spotkanie w pierwszym składzie.
Nie, to nie było przewidywane, przynajmniej w pierwszym okresie naszego zgrupowania to zupełnie inne plany były, jeżeli chodzi o wystawienie zespołu. Natomiast na treningu zwróciłem uwagę trenerowi na to, że jestem już gotowy, że jestem dysponowany, że umiem wygrać pojedynki bezpośrednie, że umiem bramkę strzelić i dał mi szansę. I to było wielkie szczęście moje, że mając 16 lat i parę miesięcy mogłem w reprezentacji kraju zagrać. No oczywiście było to Dla mnie wielkim przeżyciem, nie będę ukrywał, że przed meczem całą noc nie spałem, bo dowiedziałem się właśnie przed meczem, pan trener przyszedł do mnie i mówi: Włodek, decydowałem, że będziesz grał. No to noc miałem nieprzespaną, tak się denerwowałem.
Włodzimierz Lubański nie mógł sobie wymarzyć lepszego debiutu, bowiem udało mu się zdobyć w nim gola.
Ale ja przypominam sobie, że po takiej akcji po prawej stronie z dosyć bliskiej odległości umieściłem piłkę w bramce.
Włodzimierz Lubański za wszelką cenę chciał udowodnić, że zasłużył na powołanie. Podczas meczu dawał z siebie wszystko. Można powiedzieć, że starał się aż za bardzo, gdyż nie był w stanie dograć tego meczu do końca.
Trener Foryś zauważył, że zaczynam opadać z sił po godzinie gry i zmienił mnie. I bardzo dobrze to zrobił, bo rzeczywiście tej energii, którą włożyłem w ten mecz z początku gry, ona była tak duża, że opadałem z sił pod koniec.
Polacy pokazali się w tym meczu z bardzo dobrej strony. Wygraliśmy 9-0, co do roku 2009 było naszym najwyższym triumfem w historii.
Tak, to znaczy to akurat był mecz, w którym byliśmy zdecydowanie lepsi aniżeli Norwegowie. Wtedy Norwegowie nie reprezentowali takiego poziomu piłkarskiego jak dzisiaj.
W momencie debiutu reprezentacyjnego Włodzimierz Lubański miał 16 lat i 188 dni. Mimo że od tamtego czasu minęło już ponad 50 lat, nadal jest to absolutny rekord w dziejach naszej piłki. Żadnemu innemu 16-latkowi nie było dane założyć koszulki z orłem na piersi podczas meczu pierwszej drużyny. A jak myślicie, czy jest szansa, że kiedykolwiek rekord Włodzimierza Lubańskiego zostanie pobity? Teraz raczej tak młodym zawodnikom szansy się nie daje. Czy to dobrze, czy źle? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Na dziś to już wszystko. Zachęcam Was do subskrybowania kanału. Już przekroczyliśmy liczbę 30 tysięcy subskrypcji. Dobijamy do 40. Do zobaczenia w kolejnych filmach.